No siema. Dzisiaj Judas na bestię. Judas na bestię. Jak się nie walę oczywiście, bo jedno serduszko mi nie sprzyja. I takie pokoje też mi nie sprzyjają. Także zobaczymy. Ta postać wymaga największego skupienia, jakie ja kiedykolwiek mogę w sobie wyzwolić. Dyszka! O kurde. Nie wiem, co można za dyszkę kupić samą, ale jeszcze pozbieramy trochę i nie wiem, do maszyny nie będę wpłacał. Do maszyny wpłacam, jak gram sama. I tak to zostawię. I wpłacam do maszyny tylko na odcinkach, jak mam bardzo dużo hajsu. Albo jak chcę mieć większą szansę na deala. Albo lucka, bo lucka też to daje. Full. Spoko, jakbym miał zdechnąć. Na przykład w takim pokoju czy coś. Prawda, fajnie, że ta postać zaczyna z trochę większym damage'em. To na pewno bardzo pomaga. Szczególnie mi. Znowu dopiero nagrywałem i się waliłem. Na piętrze pierwszym. <laughs> I też dlatego, że nie było treasure rooma w tą stronę, co ja sobie poszedłem. Także słabo. Oni po prostu wychodzą przez dziury w tym gównie. Jak nie zrespią tej muchy, co strzela, to mogę mieć trochę większe szanse. No. No w miarę spoko. Kluczyk jeszcze, no do Curse Roomu nie mam jak wejść. Co? To może się zrespić tutaj? Czy mam moda jakiegoś włączonego, bo ostatnio mody testowałem. Nie, czekaj. Muszę aż sprawdzić, nie? Okej, dowiedziałem się, że Ocular Rift może się zrespić w Treasure Roomie. Dziwne. Nie, myślałem, że jakiegoś moda włączonego, bo ostatnio testowałem sobie jakieś mody. Co prawda nie robiłem żadnych unlocków z nimi, bo to nie jest sposób, w jaki ja gram sobie, ale czasem pobiorę sobie moda i go przetestuję. Okej, tutaj było spoko. Divorce Papers też jest bardzo fajne. Spawns the... No nie dostałem trinketa, nie mam pewnie odblokowanego. Na alternatywny, jak bardzo bym chciał pójść. Nie ma takiej opcji. Mam tak mało zdrowia. Nie idę na alternatywne po prostu. Na runie z Jacobem i Esau, który pewnie będzie wstawiony. Mimo że się tam wywaliłem, to byłem przy końcu, także chyba go wstawię, bo to jak nie wstaje, będzie jak nie wstaje, będzie zmarnowany materiał. Także raczej go wstawiam sobie. Kupię to, spoko. Pokego jest ok, ale Na pewno nie to, co szukam. Bombę kupię. I treasure room nie może być tu. Może być tu po lewo teoretycznie, albo tu w dół. Dokładnie. O, mini masz jeszcze. Niesamowite dropy mam. Także fajnie, jakby mi się udało ten. Jeszcze pół serduszka, żeby nie stracić tego. Bonehearta. I Curse Room? Otworzę sobie. O, bardzo dobre itemki. Znaczy no nie itemki, ale soul hearty to więcej HP, czyli bardzo dobrze dla mnie. Otworzę nawet tą złotą skrzynkę. Już tam mi nic nie szkodzi. Się zwrócił kluczyk i hajsu trochę. Następne piętro. Oby basement zwykłe. Dobrze, dobrze. Ja to mam szczęście chyba dzisiaj. Przynajmniej obym miał szczęście. Bo ostatnio moje runy nie są zbyt dobre. Po tym runie z Jacob to no tak średnio mocno było. Jeszcze w ogóle wstawiłem źle ten. Mi plik zły wybrało i dwa razy był ten sam. Także no. No ten Ocular Rift nawet pomaga. Prawda, luck by się przydał większy. Bo tak to nie za dużo robi. Proptosis. Proptosis jest śmieszne. I wezmę. Proptosis to jest po prostu śmieszny item. A też przesunę sobie to tutaj, żeby ten kamień z X-em mieć. Może Small Rock wyleci. Nie, ale bomby były i pieniądze, także zawsze coś. Na ataki przeciwników to jest bardzo dobre. Tylko w depsach może być problem, bo tam są przeciwnicy, co na dystans już mogą bić taki większy. No i tutaj niby też są, ale. Okej, od razu ten kamień z X-em sobie wezmę. Właśnie. Więcej HP, lepiej dla mnie. No nie no, damage to jak tak podejdę blisko, to jest ogromny. Secret Room? Myślę, że może być obok Curse Roomu, czyli tam. Jak będę edytował to. Raczej będę. Wszystko edytuję ostatnio. Może być chyba tu. Bardzo dobrze, że tu jest. No taki średni ten Curse Room, ale ujdzie w tłumie. Bomba się zwróciła przynajmniej. Sklep. Nie sklep, ale jest to coś. Myślałem, że da może jakiś itemek. Nie wiem, czy on może dropnąć jakiś itemek nawet. Niektórzy mogą. W sklepie jest Tarot Cloth. Tarot Cloth jest fajne. Dlatego otworzę tą skrzynkę. A w niej jest item, którego się nie spodziewałem. To po bossie jeszcze poszukam trochę coinów. Oj, dobra. <laughs> Bardzo mnie to zaskoczyło, że ten portal się zrespił akurat. Jest pentagram. Pójdziemy Angela. Ale chcę zajrzeć. Chcę zajrzeć, ale nie mogę. 40% na Angela to jest spoko procent i chcę go zachować. Tutaj sobie wysadzę. Wiesz, tam też niby są coiny, ale tam jest chyba mniej. A nie, tyle samo. Ale trudno. To nic nie robi. A Tarot Cloth może fajnie się przydać nawet. Karta Tower. Co robi karta Tower, która świeci? Nie robi tego, co chce. A the full to the first room. Czyli robi to samo. Mamy prawie 8 damage'a. Tearsy też prawie wymaksowane. Na drugim piętrze speed spoko. Zapowiada się dobrze nawet. Okej, to na hita mam. Jak tak podejdę bardzo blisko, także bardzo fajnie. Większość rzeczy chyba na hita będę miał, jak tak blisko podejdę. Przynajmniej większość zwykłych przeciwników. Tears down. Trochę boli. Ale trudno. Będę wiedział już, jakiej tabletki nie brać. Lubię grać Cane'a właśnie dlatego, bo Lucky Foot też daje dobre piguły. Tak samo jak PhD. Tylko że z Lucky Footem nie wiadomo, jaka to piguła, zanim się użyje. Ale wiadomo, że nie będzie miała złego efektu. Także Lucky Foot też jest bardzo przydatne. Bardzo dużo oberwałem w tym pokoju. Nie wiem tak szczerze, jak mogłem nie oberwać. Znaczy no, mogłem po prostu lepiej unikać niby, ale trochę ciężko w takim pokoju. To nie wiem, czy ten portal nie sprawił, że oberwałem, bo nabój tak przeciągnął się w kompletnie inną stronę, niż myślałem. Car battery może być bardzo dobre. Tylko czy wypadnie wystarczająco dużo car battery? No tylko jak nie dostanę jakiegoś itemka aktywnego, który niestety nie benefituje z tego. Ale raczej nie dostanę, nie będę brał chyba innych itemków aktywnych. A Boneheart chyba też mnie broni przed straceniem deala. Jakie tego pokoju nienawidzę. Co to jest? Nie mogę trafić w ogóle. Są jeszcze pieniądze, to pójdę do sklepu po Soul Hearta. Battery pack nic nie robi mi. Muszę się zawrócić, bo nie mam treasure roomu w ogóle. Lil Cardy jest śmieszny. Także wezmę. Może coś zrobi. I sobie użyję Defulla, żeby się z tym nie bić. Treasure Room. Czy Treasure Room będzie znowu... Znaczy tu Secret Room będzie znowu obok Curse Room? Nie. Albo źle bomby postawiłem. Boss jest taki niefajny, ale mam za to bardzo dobry aktywny. No, to bezproblemowo. Old Bandage jest fajne.
Kurde, lucka nie mam na niego. Też nie siada Angel Deal. Ale następne piętro idę. Okej, tutaj ten Old Bandage pomógł. Żeby nie stracić Moonhearta. Także bardzo fajnie, że coś pomógł. Uj, myślałem, że pokój skończyłem. No do Boss Challenge Roomu nie wejdę i nie będzie obok niego też Secret Rooma. Także trzeba iść w inną stronę. Najlepiej znaleźć secret jakoś szybko i mieć spokój z tym. Nie lubię, jak bossa znajduję najpierw. To może być śmieszne. Po prostu. Spectral Tearsy plus większe Tearsy bardzo pomogą. Charge dodatkowe. A wiesz co, zagram. Tylko wypłać coś. Jeszcze raz. Nie chcę brać, żeby niechcący nie kliknąć spacji. Powinienem na basemencie pobawić się Beggarem, bo był przed Treasure Roomem i on mógłby mi dać health upa. Jeszcze sklep znajdę, może będzie Soul Heart. Nie no, Proptosis nam załatwiło nawet damage, ale bardzo się... Bombs are key, nic mi robi. Bardzo się boję, że będę musiał jakiegoś przeciwnika z daleka zabić i albo mi to bardzo długo zajmie, albo nie będę mógł w ogóle, bo Proptosis będzie ten. Chociaż range jest niby spoko w miarę. Jeszcze dzięki trinketowi mamy Spectral Tearsy. Okej, tutaj nawet nie muszę książki używać. I nie siadł Angel Deal na 78%. Nieźle. Miałem takie przeczucie, żeby wziąć tamtego Devil Deala. Depsy 1. Czy ja ominąłem Treasure Room? Ominąłem Treasure Room i teraz mam planetarium. Znaczy nie mam planetarium, mam szansę na planetarium, bo przecież nie ma stuprocentowej, że planetarium się zrespi. Ten Rotten Heart mógł być słabym ruchem, bo on się niszczy po jednym obrażeniu nadal. A zwykłe serce jeszcze się nie niszczy po takim. Także no. Zobaczymy. Czaszkę z X muszę oszukać od razu na następny... O, planetarium! Jak fajnie. Czaszkę z X na następny muszę szukać Wenus. Wenus jest mid, ale ok. Wezmę, wezmę. Przynajmniej problem z HP został rozwiązany. Także coś. Niby czarmuje ziutków pobliskich, ale... Czy to mi coś daje? Bądźmy szczerzy. To mi nic za bardzo nie daje. Ja wiem, że Ghost Pepper.
Ja wiem, ale mam jednego lucka. I to jest tear delay, ale ja wiem. To jest słaby item. To jest okropny item. To też jest słaby item. Błagam. Czy ja... To jest moment, w którym po prostu przestaję w to grać. Powinienem wziąć to, co było. No jeszcze portal się pode mną zrespił i przez to oberwałem. Nie będzie... Dobra, myślałem, że będzie ten grid ulepszony. Kompas jest niby spoko, ale nic mi już nie daje. Nic mi już prawie... No, nie będę dostawał za bardzo przydatnych itemków teraz. Nie wiem, czy ten Venus mi w ogóle cokolwiek pomaga. Obstawiam, że nie. Czy to jest build na bestię? Czy to jest build na bestię? To jest całe piętro, a ja mam build godny, nie wiem. Basement 2. Nie no, aż tak to nie, ale nie wiem, jak on lata w ogóle. Dobra, jest. Czy ja mogę przestać dostawać health upy? Coś mi jeszcze lucka dało. Gra się ze mnie śmieje. Błagam was, co to jest? Zovercharge'uję sobie itemek aktywny. Na tym begarze i tyle. Zovercharge'ujesz. Bardzo, bardzo dziękuję. Nie wysadzę cię dzięki temu. No to Lil Delirium niby może coś zrobić, ale jak będzie inkubusem na całą walkę z bestią, to bardzo mu podziękuję. Pewnie zdechnę na dogmie i tak, także nic mi to nie daje. Chociaż nadal to wstałem, nawet jak zdechnę na dogmie. Item używam, żeby nie leżało mi, bo raczej w taką maszynę to nie wbiegnę. No nie. To jest taki średni build. No nawet na boss rusha nie będę i mogę tylko winić siebie. Naprawdę. <laughs> Ta gra się ze mnie śmieje. Teraz tym bardziej. Ostatni sklep. Ostatni sklep. Jak będzie Devil, to wchodzę od razu. Nie wiem, co ten charm nawet daje. Nie widzę, żeby on cokolwiek robił. Znaczy, niby przeciwnicy nie idą tak prosto na mnie, ale nadal to trochę nie działa. A się tam zbagował ten Gardi. No i nawzajem się niby biją. Ciut pen jest spoko, ale go nie biorę. Wolę tearsy mieć większe. Infested jest spoko. Kolejna tabletka. Luck up. Fajnie, że nie mam efektu na lucka. O, tu jest z X-em. Jest the full. Ale ten wzmocniony efekt chyba no, nic to nie daje. Także po prostu pójdę na bossa. No, poszło sprawnie. Negatyw. To nie ma znaczenia w sumie. Tak się tepam. Idę z powrotem. I tutaj będzie Ascent jeszcze. Nie wiem, czy nie będę musiał ściszyć gry. Mauzoleum. Ja ani razu nie grałem Mauzoleum. Ani razu nie grałem, ale wygląda spoko.
Nawet fajnie się czyści te pokoje póki co. Tylko nie mogę zawsze trafiać przez ten trinket. Do sklepu wejdę, 34 coiny. Jest kupon, jest hive mind. Wezmę kupon najpierw. Dwie rzeczy i wziął. To nie robi nic. No w sumie nie ma tu już nic, co robi cokolwiek. Czy będzie druga ta sama walka z bossem? Czy będzie... Nie będzie to taka lepsza jakby. Ta trudniejsza powinna być. Treasure Room. Jest Backstabber. Chyba go wezmę. No, opłacało się. Nie było za bardzo lepszego wyboru. Secret może być chyba obok sklepu. Także zajrzę tam. I spróbuję go znaleźć. A jest boss, to mogę się od razu zawracać. Nie. Tutaj na lewo. I może być jeszcze tutaj niby. Albo nie może. Tutaj? Tak. I tam. No nie. Nie, ale się bomby zwróciły. Przecież lepiej jakby był... A nie, tu nie mógłby być nawet. Ale tak do kresu bym miał za darmo. I na bossa. A, nie ma bossa. Zapomniałem. Dawno nie robiłem Ascenda. Chyba nie muszę przyciszać. Jest w miarę. Jeszcze ani razu tego nie słyszałem całego. O, to puste będzie wszystko. To nie, to idę od razu dalej chyba. No wszystko będzie ten. Chyba że sklepy. To na tym może sklepu poszukam. A, nie ma sklepu. Czyli to nie są piętra po prostu od tyłu. Kompletnie inne piętro. Okej, całą maszynę zagrałem. Kartę dev sobie wezmę. Może się przydać na niektórych bossów. Co tam będą? Kurde, Boneheart mi się zbił. Miałem już podnosić to serduszko. O, to jest ten, co pominąłem. Wezmę sobie. A na ascendach jest... Widać chyba, co jest ten... Na alt piętrach, bo Tears Downa nie biorę. No... Nie robi chyba za dużo, to są małe piętra, ale już zapomniałem layout, także może być słabo. Tutaj w lewo chyba. Dobra, i to był cały ascent. Teraz będzie home. Myślałem, że itemek będzie. Tutaj nie mogę? Tym chyba nie. I tutaj muszę, dobra. Teraz będzie z dogmą najpierw. Sobie użyję tego. Drugi raz w sumie. Tutaj raczej przegram, ale...
Okej, okej. Dogma jakoś poszła. Nie było źle. Okej, teraz będę się z nimi bił. A no, mam itemek. Ta walka z Dogmą daje, że jest Holy Mantle, latanie i coś jeszcze chyba. Tylko nie wiem co. Czy ja nie wiem, czy to cokolwiek daje mi teraz, ale będę używał, jak będzie nadowane. A, dwa charge daje, nie trzy. Tak jak duży pokój po prostu. Ten portal mocno ratuje, bo ich przyciąga. Ale nie widzę, jakie mam staty, także średnio. Czy on... Dobra. Myślałem, że już nie zginie. To mi bije damage. Chciałem podnieść serduszko, co tam spadło. Okej. Teraz najtrudniejsze chyba? Nie wiem w sumie. Użyję karty, żeby je użyć po prostu. Bardzo dużo ten Gimpy ratuje teraz, bo mi daje ciągle serduszka i ten old bandage. Okej. Nie było w sumie takie trudne. Całkiem łatwe. Coś odblokowałem? Redemption. A, i tyle. To spoko.